Czy to najgorsza drużyna w Lidze Mistrzów? Oto trzy wnioski po meczu Chelsea-Ajax. Po pierwsze, to był najlepszy mecz Gittensa w barwach Chelsea. Zaznaczmy to, zaliczył asystę przy bramce Caicedo, dlatego nie będzie już agentem zero zero siedem. A tak poza tym zagrał bardzo dobry mecz i zasłużenie został najlepszym piłkarzem Chelsea w tym spotkaniu. Szczególnie w pierwszej połowie napędzał ataki The Blues. Był dynamiczny, kreatywny, odważny. Oby tak dalej. Po drugie, to był kolejny świetny mecz Estevao. Zakończył to spotkanie z bramką, a mógł z hat-trickiem. Ale i tak były to naprawdę bardzo udane zawody Brazylijczyka, który został najmłodszym strzelcem w Champions League w historii Chelsea. Po trzecie, Ajax był fatalny. Okej, Chelsea zagrała dobrze, ale Ajax bardzo jej w tym meczu pomógł. Nie chodzi tylko o tę czerwoną kartkę, Holendrzy po prostu zagrali dramatycznie. Po trzech meczach zajmują ostatnie miejsce w tabeli, mając na koncie aż jedenaście straconych bramek i tylko jedną strzeloną. Gorszych w tej edycji Ligi Mistrzów po prostu nie ma.